Się promować.
Yo, siemanko, jestem Kacper i dzisiaj nagrywamy sobie z jeden moim przyjaciel, a drugi to pan Ryba.
Ej, Demox, wycisz go!
Kiszel i Ryba.
Demox, wycisz go!
Czemu? No jak zawsze bombiki. Tim, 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 tim. O. Ci, ci, ci. Siema Izak. Izak!
No co?
Patrz to!
Ła!
Gramy duo?
Nie,
Co? Co robisz?
gram z kolegą.
Co? Wszyscy. To możemy jedną rundkę solo. Ja się dopiero rozgrzewam. To mogę lamić w pierwszej rundce. Bo nagrywam po pierwsze też live'a i mam pomniejszony ekran. Dobra. Plecak sobie zmieniam. Kurde, nie zdążyłem kilof. Nikt nie wpada, a będzie konkurs, jak będą dwie osoby. Kurde. Może jak będę miał nowy telewizor, to po pierwsze lepiej się będzie nagrywało, po drugie może będę z kamerką mógł nagrywać. <clears throat> Dobra, nie będę bombikiem i polecę tu. Dobra, trochę źle. Ale jak jest transmisja, to wszystko widzę. Nic mi nie ucieka z ekranu. Polecę na ten domek.
Snajpa. Fajnie. Dobra, pompa może być. To też może być. Ale mam lagi? Dobra, o, dobra. Ktoś dołączył. Dzień dobry. Hubert, no dzień dobry. <clears throat> Jak dołączy jeszcze jedna osoba na live, to zrobimy konkurs i ty albo ta osoba, co dołączy, będziecie mogli wygrać coś. Nie będzie przegranych. Na przykład ciebie będziesz ze mną nagrywać odcinki i ten. Inne te rzeczy i live'y. A tamta osoba na przykład dostanie no po prostu pozdrowienia dla tych osób, których będzie chciał. PMXon Łyba. Nie chcę, ja se idę. A w ogóle ten, jak nikt nie dołączy po tej gierce, to będę z tobą i tak grać. Ej, napisz swój nick na czacie w Fortnite. Jaki masz? Boże. Poczekaj, daj mi chwilę przeczytać. Bo ja tutaj muszę... Pamiętasz mnie? No, twój nick pamiętam, ale live'a w siódmym sezonie nie pamiętam. Nie ma? Nie, jest. Nie mam miejsca.
Albo po prostu możemy się umówić tak, że będziesz mi dawać wyzwania. O, poczekaj. Ale z tobą czy ja sam? O mój Boże. Nadal dwie osoby mnie obserwują. Nie wiem. Może zrobię wina, może nie. <clears throat> Tutaj tylko bym musiał kampić. Troszkę. A, fajnie, pistolet. A teraz... Dobra. A czemu nie możesz grać? Wy po prostu napisz, o której będziesz grać, to się skontaktujemy i no po prostu napisz, to ja wtedy nagram live'a i będziemy sobie grać. Czemu za 2 tygodnie? Aha. Dobra, nie musisz pisać dlaczego, ale po prostu, że za 2 tygodnie tak długo? Dobra, to może jakiś konkurs dzisiaj zrobimy, jak nie możesz grać. Jezu, 31 typów. Za sekundę dedna. Czekaj. Ferie? Czy ty mieszkasz w Łodzi? Nie, bo tylko łodzianie mają ferie. Czekaj, ja jestem u babci na No, właśnie. No to czy ty mieszkasz w Łodzi?
Mama?
Tak?
A w Gdyni są teraz ferie?
Nie wiem, może?
Nie, bo mój kolega na czacie mi napisał, że są. Bo mieszka w Gdyni. I ma już ferie. Boże, typy. Tylko gdzie? Tutaj też sobie mogę patrzeć. Nie mówcie, że mogę strzelać. Jeszcze fajnie, jakby typy się pokazały. O, gdzieś tu są. Ja ich słyszę, ale ich nie widzę. Dobra, już muszę iść. Ja zawsze tak buduję, jak jest kryzys. Pewnie ucieka. Dobra, no to ten. Jeżeli wykonasz to zadanie, dostaniesz ode mnie pozdrowienia, dla kogo będziesz chciał. Napisz mój stary nick od tyłu. Dobra, 16 typów. Spróbuję wygrać, ale...
O, wow, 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 wow. Dobra, się rozpędziłem. Dobra, Bambik nie wie. Heda mu trafię. Nie, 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 błagam. Tylko nie strzelaj do mnie. Nie, ja mam lagi. Chryste panie. Ja mam... Nie. Nie zauważył mnie. Dostał. Dobra, to nie jest bot. Ale dostał za stówę. Dobrze. Leczy się. Tak się bawisz? To ja tak się bawię. Wiem. Co? Zabiłem go? Z granatów? O, panie, nie, ja tego nie wygram. Nigdy w życiu. Panie święty, panie marzonko. Z każdej strony mnie podjeżdża. Fajnie. Kurde, bo mam lagi. P, A, N, siwy, I, N, K, A. Dobrze, panie, napisałeś, pan Świnka. Dobrze, no to ten. Dla kogo chcesz pozdrowienia? A, dobra, tu jest. O! Nawet kuna... Nie, to jest P. Tak, to jest P. Dla... O, dziękuję bardzo, miły człowieniu. Szymbala zaproszę. Ty masz Hubert? Na chy muszę szukać. O, i sprawdzę jeszcze jedną osobę jeszcze. Coś muszę sprawdzić. Hubert Z 00721 14 godzin temu. Dobra, teraz cię nie znajdę. Za długo mi to zajęło.
O, ktoś dołączył.
Siema. Mogę grać?
Elo. Osoba. Tak. O, tu kolega widzę.
Wbijajcie na kanał Pan Świnka. Właśnie jest kręcony live na YouTube'a.
Kamil Świnka, tak?
Pan Świnka, mój stary nick. Gramy w kreatywnego Murder Mystery?
Nie. Strefa.
Dobra, strefy możemy, ale wariat, dawaj
Kamil Świnka.
kreatywnego.
Jak się nazywasz na YouTubie?
Kła.
Pan Świnka. I live powinien wam wyskoczyć.
Pan Świnka. Pan Świnka. Pan Świnka, ja jest jakiś live. O, dobra, jest jeden live.
No i wbij. I będzie konkurs!
Muszę się dostosować.
Na co?
O,
Na pozdrowienia.
Daj mi moderatora, daj mi moderatora.
Co mam ci dać?
Moderatora.
Czyli?
Co? On nie wie, co to moderator.
No, nie wiesz, co to jest moderator. No, klikasz na mój nick i piszę tam daj moderatora. Na live.
A to co będzie dawać?
No, będzie dawać, że będę mógł innym też dawać i będę mógł pomagać ci w live.
Dobra, poczekaj sekundkę.
O, dwie osoby są XD.
Telefonu szukam.
Ej, haker.
Słucham.
O, masz po prawej stronie live'a wyświetlonego.
No.
Jak można było?
A ty nie masz tutaj wspierającego? Nie masz donate'ów, żeby wysyłać?
Nie, bo nawet nie mam donate'ów.
No 1000.
Bo ostatnio...
Ja mam donate, mam 1000. Znaczy...
O, kto to łączy? Staszek?
Ej, ja mam donate 1000 subów i mam wspierające... Nie, nie mam.
Nie, to nie jest. To jest Staszko? Ej, halo, halo, czekaj, to jest Staszko z tyłu? Ej, weź go wyrzuć tego z tyłu.
Nie, zostaw go, zostaw. Dawaj gotowość, Bambiku, z tyłu.
Nie, wyrzuć, wyrzuć. Dobra, i gramy.
Ej, dawajcie ten.
Daj prywatną wariat. Prywatną daj.
Nie, ja nie chcę strefy. Ja bym chciał murder.
A, dobra.
Ja też murder.
No ale ja mam live'a i to mi ladży. Dawajcie murdera.
Haker! Ile masz subów?
What?
Kto tam ma sub?
Prawie 40.
A, ja mam 1000.
Fajnie. A mój kolega ma 2 miliony i co?
Ej, to ty masz 1000, masz ten własny kod twórcy?
Dobra. Nikogo na live'ie nie ma, czyli...